No cieszymy się z tego punktu, no ale no chcieliśmy tu wygrać zdecydowanie. Sędzia, ewidentnie trójka sędziowska tutaj to, to by szło, tutaj jakby sędziowała dla Astry. No wi- wiadomo, że tu są gospodarze i trzeba, ale sędzia po prostu tu zrobił wiele nagminnych błędów. Między innymi to przecież zawodnikowi naszemu by nogę złamał. Wszyscy to widzieli, sędzia nie widzi tego.
Zawodnik wchodzi z, z głową rozkrwawioną, leci krew. Proszę sędziego, żeby go zdjął, bo nie można tak. Oni nie, no nie wiem, nie rozumiem co to, o co tu chodzi, ale to nie można winy, rzucać winy absolutnie na sędziego. My sobie zawaliliśmy sami sprawę i, i mówię, no to, to przede wszystkim nasze błędy, ale no mówię, sędziowie to naprawdę dużo w życiu, w życiu widziałem meczy i e, dużo rozegrałem, ale tych panów takich to pierwszy raz widzę. No i nie wiem, czy oni się nadają do, w ogóle do prowadzenia zawodów, bo oni spowodowali swoimi decyzjami, że była ostra walka czterech zawodników w szpitalu, to, to jest wina tylko i arbitrów, nikogo innego.